Cześć, witam Cię w kolejnej lekcji z Excela. Dzisiaj chciałem pokazać Ci ciekawą rzecz, a mianowicie przenoszenie zakresów w formułach. Czyli na przykład jeżeli mamy tutaj osobę odpowiedzialną, przypisany indeks obszar AA, czyli to wartość i podaj pozycję sprzedaż, czyli numer faktury do obszaru tutaj BB, tak? A co się stanie, jeżeli ja sobie tą tabelę wezmę i przesunę tutaj? Przejdźmy na sprzedaż i sprawdźmy formuły. Widzisz, że formuły nam się wcale nie rozwaliły, nawet nie drgnęły, ale zmieniła nam się formuła. Mamy obszar NN, czyli tu, i obszar OO przy podaj pozycję. I tak jak widzisz, Excel automatycznie wykrywa sobie, jak zmieniamy jakiś zakres. Czyli jeżeli tutaj mam przypisany obszar z tej tabelki, to jeżeli ja sobie ją teraz przesunę tutaj, to automatycznie Excel rozpozna mi, że chcę tutaj tego wyszukiwać. I to jest super sprawa, jeżeli chodzi o Excela, bo potrafi sobie chłop poradzić w każdej sytuacji. No i jeżeli chodzi o taki pokaz właśnie umiejętności, co potrafi Excel, to to by było na tyle. Dzięki za uwagę i pozdrawiam.